Cześć, witajcie w moim kolejnym filmiku po takiej dłuższej przerwie spowodowanej wiadomo czym, moim starym komputerem, który w końcu wymieniłam na nowszy model. Mam więc nadzieję, że teraz nie będzie żadnych przestojów na vlogu. Strasznie cieszę się, że wróciłam. I z czym do Was wróciłam? Ano z książką, o której miałam mówić już chyba z milion lat temu, bo nie jestem w stanie zliczyć tego, ile razy Wam pisałam tak, recenzja planu jutro, recenzja planu jutro, recenzja planu jutro, a co było jutro? Wiadomo, klump, klump totalny, spowodowany moim starym kompem, któremu mówię stanowczo do widzenia. Także wracając do planu, właśnie, dzisiaj będę mówić o planie Patrycji Gryciuk, czyli naprawdę świetnym debiucie literackim, szalenie ciekawym i nieprzewidywalnym, nawet pomimo swego rodzaju klamry kompozycyjnej. Główną bohaterką tej powieści jest Anna Smith, 17-letnia wrocławianka, niesamowicie inteligentna dziewczyna, która rozpoczyna studia na Uniwersytecie Oksfordzkim, gdzie poznaje pewną grupkę studentów, w tym niejakiego Lorcana Madeley, z którym szybko się zaprzyjaźnia. Uczucie, które gdzieś tam między nimi zaczyna się pojawiać, nie ma jednak szans się rozwinąć, ponieważ w życiu Anny pojawia się ktoś jeszcze, także nie jest to takie typowe love story, zwłaszcza że tym kimś jest nie kto inny jak multimilioner Siergiej Taredow, starszy od Anny o jakieś 21 lat. Pytanie brzmi, co tak wpływowy mężczyzna widzi w tak młodej studentce, o co chodzi, do czego to doprowadzi? Czy jest to częścią jakiegoś planu? Odpowiedzi na te pytania znajdziecie oczywiście zbierając do kupy elementy układanki tak zręcznie, sprytnie rozrzucone przez autorkę po kartach tej powieści. Dodam, że nie jest to wcale takie proste zadanie, ponieważ nie tak łatwo je dostrzec, dzięki czemu ta książka naprawdę zaskakuje. Plan Patrycji Gryciuk angażuje od pierwszej strony, nawet pomimo tych cholernych, białych kartek. Nienawidzę książek z białymi kartkami, ale nawet pomimo tych białych kartek nie byłam w stanie się od niej oderwać, bo to jest powieść taka, kurczę, jakby to powiedzieć, pełna barwnych opisów. Powieść, której nie jestem w stanie sklasyfikować jako konkretny gatunek literacki, powieść, która nie podlega utartym schematom, powieść, w której nie brakuje takich romantycznych uniesień o takim lekko erotycznym zabarwieniu. Bo owszem, z jednej strony mamy tutaj romans, a nawet więcej, trójkąt miłosny, miłość tę spełnioną i tę niespełnioną, ale z drugiej strony dochodzą do tego wielka polityka, duże pieniądze, iście mafijne porachunki, jakieś bomby, porwania, groźby, tego typu sprawy, także dzieje się i to bardzo, ale to bardzo dużo. Co więcej, autorka wplata w to wszystko wątki poświęcone ekologii, ochronie środowiska. Chodzi o biopaliwa i takie dość <laughs> trudne słowo z tym związane, w sensie ono nie jest trudne, nie wiem dlaczego łamałam sobie język, gdy to czytałam w swojej głowie, tak wiecie, w myślach. Chodzi o fotowoltaikę Nie wiem, z czym miałam problem, w każdym razie tak, fotowoltaiczny, fotowoltaika, to mi sprawiało duży problem. Także czytanie o tych zagadnieniach było czymś bardzo, ale to bardzo ciekawym, także chylę przed autorką czoła, ponieważ no, bardzo fajnie zgłębiła to zagadnienie. Jestem totalnym laikiem w tym zakresie, więc fajnie było poczytać o biopaliwach i fotowoltaice. Taka, wiecie, kurczę, dygresja, bo wiadomo, że ta książka nie traktuje tylko i wyłącznie o biopaliwach. I uwaga, fotowoltaice, nowe słowo w moim <laughs> słowniku. Nie wiem, z czym miałam problem, także dobra, widzicie, kurczę, się tak cieszę, że wróciłam do paplania, że mi po prostu odbija. Dobra, wracając do książki. Powieść ta łączy w sobie elementy romansu, thrillera, jakiejś takiej sensacji. Oto powieść pełna intryg, pełna kłamstw, tajemnic, powieść, w której nie brakuje też motywu klasycznej zemsty. Pewna drugoplanowa postać po prostu wymiata. Bardzo ją lubię, nie zdradzę, o kogo chodzi, bo oczywiście to może Wam troszeczkę zdradzić fabułę, ale bardzo, bardzo lubię tę postać. Gdy przeczytacie plan, myślę, będziecie wiedzieć, o kogo mi chodzi. Także jeżeli chodzi o plan, jeszcze jedno właśnie, dużym atutem tej powieści jest na pewno to, że akcja planu rozrzucona jest po całym świecie. Raz jesteśmy w Londynie, raz w Paryżu, raz w Nowym Jorku, nawet w Australii jest tak bardzo intensywnie, bardzo światowo. Autorka bardzo fajnie pokazuje życie u boku multimilionera, które jak się okazuje nie zawsze jest usłane różami, gdzieś tam czasami pojawiają nam się kolce. Co więcej, Patrycja Gryciuk, o czym powinnam pewnie wspomnieć na samym początku mojego paplania, bardzo fajnie wykreowała swoich bohaterów, zwłaszcza tych męskich. Lorken i Siergiej. Ogień i woda. Nie mam pojęcia, który z nich jest lepszy. Oni są tacy różni, mają takie inne, w ogóle inny temperament, tak? Lorken jest taki bardziej porywczy, Siergiej taki bardziej opanowany i w ogóle oni są tacy, tacy fajni, że ja tutaj nie będę się nad nimi za bardzo rozwodzić. W każdym razie nie mogę zdecydować się, którego z nich wolę bardziej. Uważam, że autorka naprawdę mistrzowsko nakreśliła sylwetki tych bohaterów, są dopracowani, dopieszczeni od stóp do głów. Bardzo ich lubię. Jeżeli zaś chodzi o główną bohaterkę, o Annę, mam co do niej mieszane uczucia. Okej, dobra, darzę ją sympatię. Całkiem fajna bohaterka. Naprawdę bawiły mnie momenty, w których opisywała swoje uczucia do Lorkena czy do Siergieja. Co chwilę powtarzała, że o, płonie, brakuje jej powietrza. Przez to powieść ta stawała się chwilami taką powieścią iście strażacką. Ale tym, co mi w niej przeszkadzało, to chyba to, że czasami zachowywała się tak bardzo, ale to bardzo infantylnie, jak jakaś taka rozkapryszona dwunastolatka, co nie pasowało mi do wizerunku tej inteligentnej dziewczyny, która przeskoczyła klasę czy dwie, żeby znaleźć się na studiach w Oksfordzie, tak? Także to tutaj troszeczkę mi się gryzło, co nie zmienia faktu, że bardzo lubię tą bohaterkę. Bardzo podobały mi się takie momenty, w których ona właśnie rozkminiała, tak, myślała nad wyborami, przed którymi stawała, albo nad konsekwencjami decyzji, które podjęła. Także generalnie jestem na tak. Troszeczkę mi tam chwilami przeszkadzała, ale uważam, że Anna Smith to właśnie taka bohaterka, którą bierzemy ze wszystkimi wadami i zaletami, albo w ogóle ja generalnie ją kupuję. Tak samo jak kupuję tę powieść. Powieść, która jest naprawdę świetnym debiutem literackim. Uważam, że powinien nawet zostać on, no kurczę, zekranizowany. To jest świetny materiał na film. Także nie mogę doczekać się kolejnych powieści Patrycji Gryciuk. Z fanpage'a autorki dowiedziałam się, że kolejna już jest w przygotowaniu i kurczę, nie mogę się jej doczekać. Mam nadzieję, że uda się ją szybko wydać. Patrycjo, trzymam za Ciebie ogromnie, ogromnie kciuki, a Was zachęcam do śledzenia fanpage'a Patrycji Gryciuk, a także jej strony internetowej www.patrycjagryciuk.pl. Linki do tych wszystkich stron znajdziecie w opisie poniżej. Zapraszam Was też do konkursu, w którym do wygrania jest, proszę bardzo, plan Patrycji Gryciuk, a także, uwaga, kubek Book Nerd ze sklepu internetowego książkawmieście.pl. Na pewno ten sklep internetowy znacie. Uważam, że to bardzo fajny zestaw, taki wiecie, kurczę, zestaw mola książkowego. Fajna, ciekawa powieść, a także kubek na wasz ulubiony trunek, kawę, herbatę, sok, kolę, czy co tam pijecie sobie podczas czytania książek. Co zrobić, żeby ten zestaw zdobyć? Ano, trzeba odpowiedzieć na pytanie. Albo nie. Wiem. Wymyśliłam właśnie zadanie. Tak, trzeba wypełnić pewne zadanie. Dobra, pogubiłam się w każdym razie. Zadanie brzmi: dokończ zdanie. Plan jest taki, trzy kropeczki. No właśnie, jaki jest ten plan? Czekam na Wasze odpowiedzi. Wpisujcie je w komentarzach poniżej. Wybiorę taką jedną najbardziej kreatywną, która najbardziej przypadnie mi do gustu, także naprawdę liczę na Waszą kreatywność. Plan jest taki, jaki może być. No ciekawa jestem, jak dokończycie to zdanie. Także za tydzień wyłonię jedną osobę, do której powędruje ten oto zestaw i to by było na tyle. Bardzo dziękuję za obejrzenie mojego dzisiejszego filmiku. Plan Patrycji Gryciuk. Raz jeszcze polecam. Uważam, że to naprawdę ciekawy, świetny debiut. Z niecierpliwością czekam na kolejne książki Patrycji Gryciuk i to by było na tyle. Bardzo dziękuję za obejrzenie mojego dzisiejszego filmiku i do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się, pa!